What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk?
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, już czwartym odcinku mojego dziennika czystego survivalu. Ten odcinek czwarty był już nagrywany, no ale niestety miałem znowu problemy z głosem. Po prostu coś z mikrofonem się stało, to się odłączyło, ponieważ była burza i wypinałem wszystko z gniazd, dek i w ogóle. No i wszystko mi zanikło, ale zrobiłem tutaj 10 piecyków i tutaj miał być ten śmietnik, tylko że mi trochę nie wyszedł. No ale już nieważne. No, tutaj potwory się już powybijały, widzę. Jeszcze tam idę, coś dobiję może. Tutaj zrobiłem wszystko dobrze. No, tutaj jest jeszcze luka, ale to się poprawi. No i co ja zrobiłem w tym odcinku? Urządziłem to wszystko, pobiłem trochę, ale to tylko trochę. Więc nic was nie ominęło. Fuck! Bij! Gin, leszczu. Gdzie ten creeper? Dawać to. Jest tu! Następny! O fuck it! Chodź tu! No! Do ciebie mówię. Chodź tu! Noga psie. Nawet ci schodki zjadę, ale przez ciebie zjadę. Chodź tu. Chodź tu. Jak ty nie przyjdziesz, to się obrażę. A! Fuck! Dead! No. Ktoś jeszcze się stawia? Tego trzeba dobić. O! Gdzie on wyszedł? O, to będzie problem. Kurde, gdzie ten creeper? Dawać go, on może tu jest! Chodź, chodź, noga, noga. Fuck you, man. Chodź! No, noga. Jeszcze? Wybuchaj w tej wodzie.
Mi się nie postawi, więc i coś jeszcze mamy do rozbicia? Bo widzę, że nie. Trzeba będzie coś zjeść. Niedługo trzeba będzie pomyśleć o takiej małej farmie tutaj. Tutaj trochę owieczek, trochę świnek, trochę zboża, tam pszenicy trzeba będzie siać, bo na świniach cały czas nie będę leżał. Tyle mamy jedzonka. Trzeba to przypalić. Tak. Będzie jedzonko. Co dzisiaj zrobimy? Miałem zamiar iść pokopać kobla, ale żeby zrobić wieżę, więc tak nie bez powodu tym razem. I zrobię tam wieżę, tylko że tego kobla pokopię poza waszym widokiem, bo was to by trochę męczyło. Więc dzisiaj możemy nawet zrobić, wiecie co, tą zagrodę. Znaczy na początku tą taką faremkę pszenicy. Kamienną motykę sobie zrobimy. Motykę. No i potem zrobimy jeszcze, zastąpimy to małe pole, zrobimy szklarnię. A kiedy to będzie, to nikt nie zna dnia ani godziny. Nasiona. Tak. Bo po prostu nie mogę cały czas jeść tych schabów. Będę gruby. Chleba potrzeba. Nasiona. Tu są. Idzie. Nie będę zamykał. A to już zamknę. Malutkie pole. Dam, dam, dam. Bez wody. Ale tam nieważne. Niech sobie rośnie. Motyka.
O fuck. No to co będziemy robić w następnym odcinku? W następnym odcinku będzie robiona właśnie ta wieża, o której mówiłem. Tylko najpierw parę dni minecraftowych. Kopię kobla. Bardzo pracochłonne zajęcie. Tak mówię. No ale widzę, że i tak mało osób chce mnie oglądać. Ja sobie tak buduję i tak sobie będę budował. Ta wieża będzie gdzieś tutaj, będzie takie przejście do niej. Będzie taka wieża wysoka nawet. I potem no, zrobimy jakąś kopalnię, tak zejście w dół. To ja jeszcze dzisiaj mogę zrobić. Mogę jeszcze zrobić, wyznaczyć miejsce dla tej wieży. Jak ja ją tu planuję. To ja wam zaraz powiem. Ona będzie w połączeniu z tym, żeby sobie patrzeć to jest rana. Może tutaj takie przejście. Tutaj będzie taki nędzny kawałek muru. Może być. Trochę jestem dzisiaj zaspany i ten odcinek będzie trochę słaby. Jestem takich lepszych nie mam ostatnio. Słaby mi się trochę gra. No ale nic. No właśnie. Z okazji tej majówki odcinki będą dodawane rzadziej. Więc dla moich całych 5 wyświetleń mówię, że to będzie trochę rzadziej, ale postaram się wszystko dobrze robić. Jeszcze zobaczymy potem, czy śnieg nie działa. Ale to... O, tutaj by było.
Tutaj by tak musiało być. Już. Taka chuda wieżyczka, ale wysoka. Fuck. Już noc. I ja znowu nic nie zrobię. Taka to będzie za duża. To taka. No taka będzie. No będzie wystarczająca. Tutaj nam potworki nie wejdą. Teraz przetestujemy ten nasz śmietnik. Kosz. Jej. Oko pająka nam nie będzie chyba potrzebne. Możemy je wyrzucić. Tak, znika! Wszystko znikło, wszystko znikło. I jest ładnie, pięknie. Fuck. Jej! Sobie roboty dołożyłem. Dobrze. Do zobaczenia w następnym odcinku.